Witajcie na kanale politycznym. Rosja zawarła porozumienie z Białorusią w sprawie rozmieszczenia na jej terytorium taktycznej broni jądrowej. Podała w sobotę agencja T A S S, cytując prezydenta Władimira Putina. Stany Zjednoczone nie wierzą, że Rosja przygotowuje się do realnego użycia broni jądrowej, twierdzi wysoki urzędnik administracji U S A, cytowany przez agencję Reutera. Wysoki urzędnik administracji U S A zauważył, że Rosja i Białoruś rozmawiały o rozmieszczeniu broni jądrowej od jakiegoś czasu. Nie widzimy żadnego powodu, aby korygować naszą własną strategiczną postawę nuklearną, ani żadnych oznak, że Rosja przygotowuje się do użycia broni nuklearnej. Pozostajemy zaangażowani w zbiorową obronę sojuszu NATO, powiedział urzędnik. To część gry Putina, której celem jest zastraszenie NATO, ponieważ rozmieszczenie broni na Białorusi nie ma żadnego celu militarnego. Rosja ma wiele takiej broni i sił w samej Rosji, powiedział Reutersowi Hans Kristensen, dyrektor projektu informacji nuklearnej w Federacji Naukowców Amerykańskich. Takie posunięcie nie naruszałoby porozumień o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, powiedział Putin, dodając, że Stany Zjednoczone rozmieściły broń jądrową na terytorium europejskich sojuszników. Putin zapowiedział, że do pierwszego lipca na Białorusi będzie gotowy magazyn dla rosyjskiej broni jądrowej. Prezydent Rosji zaznaczył, że nie będzie to przekazanie broni jądrowej Mińskowi, lecz tylko rozmieszczenie jej na terytorium Białorusi. Putin na antenie rządowej telewizji Rosja dwadzieścia cztery przyznał, że decyzja ma związek z zapowiedzią przekazania Ukrainie przez Wielką Brytanię pocisków ze zubożonym uranem. Jego zdaniem jest to tak czy inaczej związane z technologią jądrową. Putin został również zapytany, czy zachodnie dostawy broni dla Ukrainy stanowią zagrożenie dla Rosji. Są zagrożeniem, oczywiście. Gdy broń jest dostarczana do kraju, z którym mamy konflikt, to rzeczywiście jest to zagrożenie. To jest bardzo przyzwoita liczba. To jest dużo, powiedział prezydent Rosji. Wielka Brytania w ramach styczniowego pakietu pomocy wojskowej zgodziła się przekazać Ukrainie czternaście czołgów Challenger dwa i trzydzieści haubic samobieżnych A S dziewięćdziesiąt. Teraz okazało się, że w grę wchodzi także dostawa amunicji ze zubożonym uranem. Przekazała w poniedziałek wiceminister obrony Annabel Goldie w odpowiedzi na pytanie członka Izby Lordów. Jak dodała, takie pociski są wyjątkowo skuteczne w zwalczaniu współczesnych czołgów i pojazdów opancerzonych.
Pociski ze zubożonym uranem nie są bronią jądrową, stwierdziło we wtorek brytyjskie Ministerstwo Obrony w odpowiedzi na komentarz Putina, że przekazanie takich pocisków przez Wielką Brytanię Ukrainie oznaczałoby eskalację, ponieważ Zachód zaczął używać broni nuklearnej. Takie pociski nie mają nic wspólnego z bronią jądrową. Rosja jest zaangażowana w celową dezinformację dotyczącą dostarczania Ukrainie pocisków ze zubożonym uranem, informuje ministerstwo. Technologia ta jest wykorzystywana w produkcji broni, ponieważ pozwala na skuteczniejsze przebicie pancerzy czołgów ze względu na swoją gęstość i inne właściwości fizyczne. To standardowy komponent, który nie ma nic wspólnego z bronią nuklearną ani jej możliwościami. Rosja o tym wie, ale celowo próbuje dezinformować, podkreślił resort obrony. Uran ma dużą gęstość i twardość, więc jest używany do produkcji pocisków przeciwpancernych, najczęściej stosowany w rdzeniu amunicji. Strzelają nimi także Rosjanie, tyle że nie podają do publicznej wiadomości danych na ten temat. Takie pociski nie wybuchają przy uderzeniu, ale raczej rozgrzewają się i przepalają przez pancerz. W wyniku tego powstaje drobny pył tlenku uranu, którego większość osiada w promieniu pięćdziesięciu metrów od miejsca uderzenia. Wiatr może go przenosić. Tak komentuje to generał Mieczysław Bieniek, były zastępca dowódcy strategicznego NATO. Plan rozmieszczania na Białorusi taktycznej broni jądrowej Putin miał już od kilku miesięcy. Nosiciele, samoloty, które mogą przenosić broń jądrową, bez przerwy lądowały na terenie Białorusi. Natomiast bardziej niebezpieczne byłoby rozmieszczenie tam pocisków Iskander, które mogą przenosić głowice taktyczne. Rozmieszczenie takich pocisków blisko granicy Polski, a to są też granice NATO, eskaluje pewne napięcie i jest to zupełnie niepotrzebne. To efekt ostatnich spotkań Łukaszenki z Putinem, a także podporządkowania się Białorusi. Właściwie integracja sił białoruskich z rosyjskimi jest już pełna, a planowanie strategiczne i operacyjne użycia sił białoruskich odbywa się w sztabie Federacji Rosyjskiej. Czy spotka się to z odpowiedzią NATO i rozmieszczeniem przez Amerykanów takich pocisków na przykład w Polsce? To jest na pewno rzecz, która będzie rozpatrywana. Zapewne narusza to niedawno wypowiedziany traktat, który mówi o niezwiększaniu sił nuklearnych średniego zasięgu. Natomiast samoloty nosiciele są w krajach natowskich i są dostępne, jeśli będzie takie zagrożenie. Ale myślę, że do tego nie dojdzie. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby wywrzeć nacisk na państwa NATO, ale i na Ukrainę, że oto mamy takie możliwości, rozmieszczamy broń jądrową, nie boimy się nikogo. To jest taka retoryka, którą Kreml stosuje od początku tego konfliktu.
Putin pokazuje, że niepowodzenie konwencjonalne możemy zrównoważyć naszym olbrzymim potencjałem nuklearnym. Ale również po wizycie Xi Jinpinga, przywódcy Chin, Rosja chce pokazać, że wciąż jest potęgą, z którą należy się liczyć. Tymczasem brytyjskie Ministerstwo Obrony przekazało, że Rosjanie zaczęli czynić niewielkie postępy w rejonie Awdijiwki. Tak komentuje to generał Mirosław Różański. Rosjanie stracili zdolności ofensywne już w tamtym roku. To jest fakt. Zwróćcie uwagę, że trwa napływ sprzętu i amunicji dla Ukrainy. Na front i w rejon koncentracji wojsk docierają bojowe wozy piechoty ze Szwecji i U S A, a także wozy rozpoznawcze z Francji. Ukraina zdobywa zdolności do prowadzenia działań ofensywnych. Najlepszą obroną będzie w tym przypadku atak. Zdolności Rosjan będą na tym samym poziomie. Walki będą i mogą mieć krwawy wymiar, ale w Awdijiwce nie będzie zwrotu korzystnego dla Rosjan. Rosjanie są teraz przyparci do muru. Z jednej strony chodzi o informację o dużej dostawie sprzętu, która wzmocni Ukrainę. Z drugiej strony mają brak sukcesów. Dlatego uderzają na Awdijiwkę. Chcą tam zdobyć tereny i ogłosić sukces. W mojej opinii Awdijiwka z kierunku pomocniczego stanie się głównym, jeżeli chodzi o działania ofensywne Rosjan. Będzie im towarzyszył element gry i wojny informacyjnej. Tak samo kiedy mówiono, że Bachmut jest atakowany z dwóch kierunków, kiedy Rosja ogłaszała niemalże sukces. Na sytuację w regionie trzeba patrzeć w wymiarze kompleksowym i odnieść się do sytuacji na całym froncie. Myślę, że za bardzo zajmowaliśmy się Bachmutem, który od sierpnia zeszłego roku był miejscem krwawych walk. Rosjanie nie osiągną sukcesów o charakterze terytorialnym i jestem spokojny o kolejne etapy walki zbrojnej.